Dzisiaj na warsztat bierzemy kolejne pluginy z kwadratowej masakry, tym razem będzie to knockout, ponieważ właśnie o niego było wiele pytań oraz próśb. Jeżeli jesteście ciekawi tej serii, możecie zostawić lajka, aby pojawiło się więcej materiałów i piszcie oczywiście w komentarzach na dole, czym mamy zająć się następnym razem. Także bez przedłużania lecimy z nokautem. Knockout jest mechaniką znaną już z paru sezonów kwadratowej masakry. Osoba, która ginie podczas PvP, tak naprawdę nie ginie, a przechodzi w stan knockoutu. Wpływa to ciekawie na rozgrywkę i bitwy gildyjne, bo nie dość, że osoba już teoretycznie zabita nie dropi itemów, to jeszcze jej przyjaciele z drużyny mają szansę ją podnieść. Znalazłem dla Was gotowy plugin właśnie wprowadzający tą mechanikę, także przejdźmy do tego, jak go pobrać. Plugin jest zrobiony przez Polaka, jego nick to Smax6. Także propsy, generalnie plugin ma bardzo dużo pobrań, bo aż 31 tysięcy, a jego ocena to 4 gwiazdki, więc też nie najgorzej. Mamy tutaj standardowo opis pluginu, no i on akurat jest tutaj dość zabawny, przynajmniej dla mnie, bo mamy tutaj przetłumaczenie nazwy kwadratowa masakra na Square Massacre.
Masakra na placu.
Także <laughs> kozak. Ale to taki disclaimer, bo pewnie każdy z Was wie, co to kwadratowa masakra i jesteście tu właśnie po to, by zdobyć ten plugin na knockout. Pewnie wiecie, jak on działa. Także lećmy właśnie z tym pluginem. Pluginem, dobra, mniej więcej dobrze powiedziałem. Nie miałem okazji dłuższego testowania tego pluginu na jakimś większym serwerze, także testowałem go jedynie na swoim serwerze lokalnym, ja i moje multikonto, także nie jestem w stanie tutaj potwierdzić, że on działa rewelacyjnie i nada się na jakieś tam ogromne serwery. To musicie stestować sobie sami. Jedynie z komentarzy możemy tutaj wyczytać, że ludzie są raczej zadowoleni, ewentualnie trafiają się jakieś dziwne błędy, też sam nie wiem, co oznacza dziwne błędy, ale no jakieś tam błędy się pojawiają, ale plugin dostaje cały czas update'y, te błędy są naprawiane, są dodawane nowe funkcje, także myślę, że można autorowi zaufać w tej sprawie. No więc dobra, pobieramy plugin i wrzucamy na serwer. Żeby pobrać plugin, po prostu klikamy sobie tutaj Download Now i wybieramy miejsce, gdzie właśnie chcemy zapisać nasz plik. Ja sobie wybiorę pulpit. No i teraz z pulpitu czy miejsca, gdzie zapisaliście plugin, wystarczy przeciągnąć go do folderu plugins na waszym hostingu lub maszynie. Ja oczywiście już tutaj mam knockout wgrany, utworzony jest już nawet folder, który tworzy się oczywiście po uruchomieniu serwera z tym plikiem i wgrałem jeszcze Skins Restorer, żebym miał po prostu skiny, żeby było ładnie. Dobra, jak widzicie, mam odpalone dwa Minecrafty, jest to moje główne konto i tutaj multikonto. No i jesteśmy na moim serwerze lokalnym, jak widzicie w pluginach mam zainstalowany Knockout i Skin Restorer. Skin Restorer to wam mówiłem, dlaczego jest, także przejdźmy do testów pluginu. Będę się tutaj zabijał na tym multikoncie, także zobaczcie, że normalnie schodzi mi HP, mam to już na letalu 4 serca i jeżeli to HP dojdzie sobie tutaj właśnie do zera, bo walnąłem już tak, że wyzerowało to HP, no to mamy tutaj właśnie 5 serduszek i stan knockoutu, czyli właśnie nasz gracz tutaj nie ginie, tylko dostaje informację, że został znokautowany, jest czas, w którym ktoś może go podnieść. No i mamy tutaj z trzeciej osoby, z tej drugiej perspektywy, osoby, która jeszcze żyje, właśnie napisane, że knockout, Lethal został znokautowany. No i żeby podnieść taką osobę, możemy tutaj do niej podejść, przytrzymać shifta i wtedy zaczyna się jego podnoszenie. Natomiast tutaj nie mam expa, jak widzicie, mamy informację na czacie you don't have enough level to revive someone, więc możemy sobie tutaj ten exp nadać. Co prawda ja tu nie mam opa, także sobie użyję konsoli i zrobimy sobie tak xp add i na przykład dajmy sobie tam 1000. OK, jest wszystko elegancko. No i teraz możemy podejść do tej osoby, przytrzymać shifta i jak widzicie, mamy już na ekranie napis reviving, czyli tam podnoszenie, ożywianie, coś w tym stylu. No i nam tutaj liczy, jak widzicie, zabiera nam też expa. Jeżeli dojdzie do 100%, no to ta osoba sobie tutaj powstaje. No i wszystko fajnie działa. Mamy też funkcję podnoszenia i przenoszenia osoby, która jest znokautowana. Do tego służy komenda pick up player. Jak widzicie, mam tą osobę tutaj zabraną. Jest ona tak jakby na mojej główce i mogę sobie biegać z tą osobą, przenosić ją. Jeżeli chcę ją zostawić, no to wystarczy komenda drop player i mamy ją tutaj postawioną, jest ona przeniesiona. Te hologramy też tutaj przechodzą, więc wszystko to ładnie wygląda. I tak na pierwszy rzut oka to nie ma żadnych bugów, ale przypominam, że gdzieś tam pisali ludzie w komentarzach, że coś się zdarza, także miejcie to na uwadze. Jeżeli jesteśmy osobą znokautowaną i nie chcemy czekać, wystarczy, że wpiszemy komendę def now, no i dostajemy natychmiastowego killa i nie musimy czekać właśnie na reanimację. Jeżeli chcielibyśmy przetłumaczyć nasz plugin, bo jak wiadomo jest on w języku angielskim, to wystarczy, że w folderze plugins na naszej maszynie wejdziemy sobie w folder knockouts i wtedy mamy tutaj config. Otwieramy go w jakimś edytorze tekstu, ja mam Notepada++, no i mamy tutaj różne ustawienia, przede wszystkim czas knockoutu, takie rzeczy jak to, czy ma się on kończyć śmiercią, czy ma gracz powalony dostawać blindness, czyli właśnie to oślepienie, takie różne rzeczy. Także właśnie możemy sobie tutaj wszystko przetłumaczyć. No i przykładowo weźmy sobie to, zmienimy knockout jest ok, ale weźmy sobie reviving na na przykład podnoszenie. Ctrl S zapisuję, wrócimy sobie do Minecrafta i teraz wystarczy komenda knockout reload, czyli przeładowanie naszego pluginu i teraz, o ile nie wymaga to restartu serwera, jeżeli zabijemy sobie takiego letala, to już przy podnoszeniu powinna być wiadomość podnoszenie. Wszystko działa, także jak widzicie przetłumaczyliśmy sobie już jedną linijkę i jeżeli macie chęci, możecie tak przetłumaczyć sobie cały plugin. Mamy tutaj również adminowe komendy, jest to komenda knockout knockout i wybieramy sobie gracza, którego chcemy znokautować jako admin, właśnie przez komendę, nie przez zabicie go. To niech będzie to właśnie ten tester. Jak widzicie, tester dostał normalnego knockouta, takiego jakby normalnie dostał od kogoś tam z miecza czy coś. I mamy również drugą adminową komendę, jest to knockout wake up i możemy tego gracza sobie właśnie podnieść. Także wszystko działa, adminowe komendy też są jak najbardziej i działają poprawnie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Możecie zostawić lajkacza. Przypominam o pisaniu w komentarzach, jakie pluginy chcecie zobaczyć następne. Zapraszam również na mojego Discorda. Tam tworzymy fajne community serwerowe, wymieniamy się problemami, jakimiś rozwiązaniami, pomysłami odnośnie serwerów. Także mam nadzieję, że tam też zaglądniesz i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!